Gajewniki od kilku lat są końską stolicą naszego regionu. Ogólnopolskie zawody w skokach przyciągnęły najlepszych jeźdźców. Jednak Gajewniki kojarzą się przede wszystkim z zaprzęgami.
Albo się zawodowcy troszkę ich boją i to chyba tak dlatego jest. Ryszard Kapała.
Większość zawodników, którzy startują w konkurencji zaprzęgów, zaczynali właśnie od, od jeździectwa, siedzieli na koniach. W tej chwili przesiedli się na bryczki.
Widzowie nie tylko obserwowali zmagania Mistrzostw Polski w powożeniu zaprzęgami.
Ja się też interesuję kon, konną jazdą, ale przede wszystkim wierzchem. Przyjechałyśmy tutaj przede wszystkim pokibicować, pomóc, może wyczyścić konie albo coś w tym stylu.
Praca z końmi jest trudna. Osiągnięcie mistrzostwa w powożeniu wymaga wielu lat pracy.
To jest pielęgnacja, to są treningi. Koń jest zwierzęciem ruchu, ogromna masa mięśni, którą trzeba codziennie ruszać.
Celowniki są jedne, zarazem startowe.
Bezbłędne pokonanie trasy konkursu na precyzję powożenia tylko pozornie jest łatwe. Są jednak tacy, których trudności nie zniechęcają i bez wahania wsiedliby do bryczki.
Pojechałabym. Trochę powożę, jak jest jakiś teren, tato mi czy Marcin y, pozwalają mi.
Konie od tysięcy lat towarzyszą człowiekowi, są kochane i podziwiane.
Nam się konie podobają, chcieliśmy też pokazać dzieciom, jesteśmy z dziećmi, jak wyglądają takie zawody.
Każde zawody kończy dekoracja zwycięzców i runda honorowa. Okazja do podziwiania tego widowiska będzie już dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego sierpnia, oczywiście w Gajewnikach.